Cześć raczki, tu Droga Duszy. Robimy sobie czytanie na grudzień dla Waszego znaku zodiaku. Czas przeleciał bardzo szybko. No i czas już wielki, tak? Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, więc bierzcie, jak z Wami rezonuje. Nie blokujcie się, nie nastawiajcie, nie projektujcie czegoś. To jest przestrzeń poszerzania i inspiracji, a nie zamykania się w myślokształtach, wzorcach, schematach. Role sobie zamieniajcie, czas jest płynny, nie wiem, czy to powiedziałam w końcu, czy nie. <clears throat> Dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, za komentarze, za to, że wspieracie kanał i dla tych, którzy chcą nadal wspierać kanał, to znaczy w sumie dla nowych, tak? Bo ci, co wspierają, to wiedzą i jest mi bardzo miło w związku z tym. Możecie wspierać kanał poprzez link do Buy Coffee Tu, tam możecie mi kliknąć kawkę lub też poprzez przycisk wspieraj i w ramach tego robię raz w tygodniu teraz takie czytania dodatkowe, poszerzone. Dodatkowe lub poszerzone, zależy jaką mam inspirację, jakiej myśl mi przyjdzie do głowy, na co będzie energia. Zapraszam Was również na kanał Klub Gorącej Herbaty z Duszą i to jest kanał dla kobiet i tam są właśnie takie babskie czytania i też będziemy robić sobie czytania miesięczne już wkrótce, tylko najpierw skończę tutaj. I co, jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, to piszcie do mnie na maila duszydroga@gmail.com. Wyskakuje na końcu filmu, jest w opisie każdego filmiku. Jeżeli potrzebujecie czytań rocznych, chcielibyście zamówić, to już otwieram listę, no bo później czas jest oczywiście krótki, nagle się robi. Już się robi krótki. Jak to leci wszystko. No dobrze. Słuchajcie, na początek tło i tu słodkie rezultaty czekają. Jakby nie uciekajcie od tego. Jakby wy robicie w tył zwrot. Uwierzcie, że coś fajnego na Was czeka, że duch, że góra ma plan wobec Was. Jakby może jeszcze tego nie widzicie, może jeszcze tego nie czujecie, ale może coś dużego do Was idzie, a Wy się odwracacie od tego jakby, albo się boicie w to uwierzyć, że może coś naprawdę fajnego się wydarzyć, być, że to może być fajny czas, jakby tak coś takiego. A nóż widelec, no odwrócę się i żeby, wiecie, to tak jak z przesądami, nie? Żeby nie zapeszyć, no. Coś takiego. No i bierzemy sobie tarota, nie? Spojrzymy sobie tarotem, co tam za wami. Tak, co tam za wami? Co tam za wami w grudniu? Co za wami w grudniu?
Cztery pentakle, cztery denary, no utknięcie w strefie komfortu, bezpieczeństwa i to się tutaj pięknie zaznaczyło. Być może właśnie będzie odwrót, tak? Więc wyjście z tego ograniczania siebie, blokowanie się w tym, co mam, żeby tylko, może tu oszczędzaliście, tak? Boicie się, bo macie jakieś złe doświadczenia, tak? Że jak sobie trochę pofolgujecie, no to stracicie, a tu jest słodkie rezultaty czekają, jakby przychodzi być może nagroda, której wy jakby nie bardzo chcecie uszczknąć z tej nagrody. <laughs> Coś tu jest dużego, może się boicie, może się wstydzicie. No jest takie, zastanawiacie się, jak z tego wyjść, bo już wyrosłam tutaj, już dojrzałam. No i jak teraz pokonać ten mur? No tak naprawdę można go generalnie przeskoczyć, nie? Wychodzicie z jakichś ograniczeń, z blokowania siebie, z niewiary w siebie, z granic takich murów, ale też spod wpływu czyjegoś, być może męża, ojca, szefa, jakby dostajecie być może większe kompetencje, tak? Z ograniczeń wychodzicie, z jakichś takich też myślokształtów, schematów, strachu. To, co macie, tego jakby, tego wam nie ubędzie. Okej. Wy w grudniu, wy w grudniu, wy w grudniu. Marzenia, sny, realizacja marzeń, dużo rzeczy może być, ale żeby nie, może właśnie się tak blokujecie, żeby w iluzję, żeby tyle szczęścia może być, żeby to się nie zapeszyć. I znów stawiacie granice, jakiś schemat być może znów wchodzi. Albo pojawia się osoba dojrzała, tylko to jest mężczyzna dojrzały, jakiś konkretny, o kim marzycie, ale już osoba dojrzała, która wie, czego chce od życia i może to jest spełnienie Waszych marzeń, ale to jest też stworzenie swojej firmy, swojej działalności, poszerzenie, otwarcie się bardziej być może, żeby stworzyć sobie coś Waszego, na Waszą modłę, że tak powiem. Ale może to być też osoba. Zaraz sobie dopytamy i gdzieś odłożyłam kartę i nie wiem, tu. Cztery pentakle, cztery pentakle. Mag mówi, mam całą moc, skupiam ją w sobie, wychodzę z tego, działam, nie oszukuję się, jakby nie tworzę iluzji, nie zamieniam wody w złoto ani tam czegoś innego. Nie tworzę sztucznego złota, może tak, tylko ja to mam po prostu, mam w sobie.
Jestem liderem swojego życia, mogę kierować się w którą stronę chcę, mogę się odważyć, mogę powiedzieć, czego chcę, mogę pokazać, mogę też przewodniczyć innym. Wychodzę z moich jakichś ograniczeń, które mnie zabezpieczały do tej pory. Siódemka kielichów. O. No i proszę bardzo, no i wychodzę, że tak powiem, na wolność, uwalniam się, jestem no, jak nowonarodzony. Nowonarodzona, realizują się moje marzenia, moje jakieś plany, znaczy wasze, moi drodzy. Jesteście w tym świeżakami, więc trzeba będzie uważać i słuchać czasami tych dobrych rad, ale realizują się jakieś fajne marzenia, transformacja, może to w was, może wasze spojrzenie na siebie samych. Transformuje tu coś, może dojrzewacie właśnie, wreszcie widzicie siebie jako osoby takie dojrzałe, dorosłe, takie zasługujące, też zasługujące na szacunek, ale tu jest nowa droga, bo to może być głupiec, mówi o dziecku też, więc jeżeli tak, to może oczywiście być, ale tu jest bardziej pokazane, ja zaczynam moją nową podróż z czymś. Oczywiście, no wiadomo, jeżeli rozpoczynam nową podróż z dzieckiem, to może być też taka kwestia, bo to jest zupełnie coś nowego, czyli jestem w ciąży i no się do tego jakby szykuję. No to jest zupełnie inny świat, tak? Nasz świat zmienia się wtedy o 360 stopni, tak? Wszystko, wszystko. Ale tu może być, ja zaczynam moją nową podróż, zmieniam swój sposób patrzenia na to, co ja mogę, czego nie mogę. Mogę już realizować moje marzenia i to jest piękne. Być może długi czas się blokowałem, ale to było potrzebne, żeby się otworzyć teraz, tak? Jest zmiana, transformacja, otwarcie się na nowe, odważenie się. Okej. No to w takim razie na czym będziecie się skupiać? Może dziedziny nowe działania, nowe obszary, odkrywanie czegoś. Mam jakieś doświadczenie, no trochę z głową w chmurach, taką z nadzieją, trochę tak bujaniem w obłokach i tu też trzeba uważać, tak, bo możecie trochę za bardzo bujać w obłokach, trochę wchodzić w iluzję, żeby za bardzo nie odlecieć, tak? Obszar skupienia, obszar skupienia. Bo też jeżeli tu nie było pracy, teraz do tego nawiążę, no to tu nie będzie tych słodkich rezultatów, tak? To dla tych, którzy tam pracowali, oczywiście, tak? Zbierali, odkładali na przykład. To teraz na przykład możecie sobie na coś pozwolić. No to na czym będziecie się skupiać?
Na tym, żeby wyjść z jakichś myślokształtów, ograniczeń, schematów, żeby znaleźć inne rozwiązanie na daną sytuację, która Was męczy. Taka, nie wiem, czy wejść w to, czy nie wejść, tak się waham. Trochę jestem tu, trochę jestem tam. Nie widzę innej możliwości, jak balansowanie pomiędzy jedną rzeczą a drugą, tym światem a tamtym światem, ale to jest tylko w głowie. To jest tylko w Waszych myślach, które Was ograniczają, bo nie widzicie albo całości, widzicie tylko wycinek czegoś lub też ktoś może Was blokować. Jak najbardziej to jest czwórka mieczy, to jest też czwórka denarów jest też blokadą, a to jest przełamywanie schematów blokad, tak? Robienie jakichś wyłomów. Potencjał grudnia dla Was. Wyjść, zakończyć jakąś trudną sprawę. Jeżeli macie sprawy urzędowe, żeby zakończyć właśnie to. Wyjść z jakiejś trudnej sytuacji. <clears throat> Transformacja emocjonalnie, żeby się uzdrowić, wzmocnić. Ale to jest też spotkania takie ciepłe, czułe, troskliwe. To są też oczywiście randki w tle. Ale tu jest pokazane, żeby właśnie skupiać się na tym, żeby znaleźć rozwiązanie i potencjał jest do właśnie, zaraz dołożymy sobie do wyjścia z tej trudnej sytuacji, do zakończenia tej jakiejś trudnej sytuacji, która Was jakby nie widzicie wyjścia z tego, a jest tutaj jakby jest ta możliwość i prawdopodobnie Wy wyjdziecie z tej sytuacji, bo jest tu duży potencjał zakończenia tego, z czym się zmagacie. Ósemka mieczy, tylko nie widzicie po prostu rozwiązania. Ósemka mieczy. A może przybędzie ktoś, kto spojrzy na to zupełnie inaczej, właśnie rycerz kielichów i Wam podsunie koncepcję jakąś. Ósemka mieczy. Transformacja, zmiana. Zobaczcie, as buław mówi o ruchu, o zadziałaniu, nie siedzeniu w głowie, bo tu nie ma co siedzieć i rozmyślać, tu trzeba ruszyć, coś zadziałać i wtedy pokażą się nowe rozwiązania. <coughs> Przepraszam. I być może, i mamy królową buław, pięknie, bo może przybyć ktoś właśnie, to będzie zmiana, ruch, kto wprowadzi zmianę i wy będziecie wiedzieć, może to być rycerz kielichów, królowa buław, ale bardziej wy możecie być tą królową buław. Być może spojrzycie bardziej sercem na sytuację i to zmieni obraz wszystkiego, bo być może dacie więcej czułości sobie, czy też komuś i to zmieni obraz wszystkiego, znajdziecie wtedy rozwiązanie. Lub też ktoś może Wam podpowiedzieć rozwiązanie. Dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy.
Trójka mieczy. Żal, rana, ból, to co się sączyło, co się nie chciało uleczyć i to Was tak dobijało. Być może ktoś tak szarżował, jeździ po was, tak? Tu jest cesarzowa, matka, może to dotyczyć kwestii mamy, jakiegoś żalu, może macie konflikt z mamą, albo jakiś żal po prostu. Lub wy jesteście mamą, tak? I czujecie się zranione, jakby, że ktoś właśnie. Cesarzowa to jest matka, to jest żona, to jest kobieta generalnie, spełnienie, tak? Ale jest tutaj zamknięcie jakiegoś bólu, rany matki może. W związku z tym warto by zajrzeć tam głębiej, poszukać, czego może dotyczyć ta rana. Ale jest tutaj możliwość jak najbardziej i mamy tego rycerza kielichów, więc coś z uczuciami jak najbardziej może trzeba popracować, żeby właśnie zamknąć jakiś proces, który trwa już bardzo długo. Zagrożenia w takim razie, zagrożenia. Zagrożenia grudnia. Szóstka kielichów. Jeżeli dacie się wciągnąć, no właśnie, znów takie animozje jakieś rodzinne, może być coś też takiego, to też znów to tyczy się kwestia dom, rodzina, matka, rodzice. Może spójrzmy tak, bo czytanie jest ogólne, ale no, tutaj takie działanie emocjonalne, może ktoś chce na Was wpłynąć emocjonalnie i tu jest właśnie, będzie takie, daje się temu ponieść, no to utkniecie gdzieś w jakiejś przeszłości, w jakichś zobowiązaniach też. Królowa Mieczy, to jest racjonalizm. Albo ktoś jest wyrachowany i działa tak w sposób wyrachowany właśnie, żeby coś osiągnąć i wpływa manipulacją też w jakiś sposób. Wyjść z jakiegoś uzależnienia od kogoś, od zobowiązań jakichś, bo to nie są jakby rzeczywiste zobowiązania. Wy już czegoś wyrośliście, wy już nie jesteście małymi dziećmi, żeby dać sobą manipulować, żeby wam rozkazywać, tak? Więc być może rodzic, ojciec, matka, oboje lub jakieś osoby starsze, które chcą wpływać na was, że macie zrobić tak, a nie inaczej. I tu zagrożeniem jest, jeżeli dacie się temu albo takim emocjonalnym manipulacjom, albo wręcz takim właśnie rozkazom, jeżeli dacie się, bo to mamy królową mieczy, ona jest z lodu, ona po prostu tak, to ma być tak, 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 co prawda w środku ma zranione serce, tak? Ale to sprawa Królowej Mieczy, żeby to uzdrowiła, żeby z tym popracowała. No dobrze, zobaczmy sobie. Wejdźmy wynik rada i sobie dołożymy kartę. Wynik rada.
Czwórka buław. Dom, rodzina, szczęście, spełnienie, zadowolenie, impreza, przyjaciele, rodzina, świętowanie, wszyscy razem, ale tak jak wy będziecie tego chcieli. Bo tu jest rodzina i wszyscy razem, wszyscy się cieszą, i znajomi, i przyjaciele. Śnieg, zobaczcie, więc może to jest właśnie mowa o świętach. Może też kwestia przebaczenia, tak? Jakichś przeszłych krzywd, ran, bólów. Szóstka kielichów, o czym mówi? Szóstka kielichów. Dziewiątka buław, bycie w takiej ciągłej walce, blokadzie o coś, tak? Lub właśnie z jakąś przeszłością, z tym, co było, a już tak nie będzie, a cały czas gdzieś tam podświadomie siedzę i myślę. To jest też, szóstka kielichów mówi o bratnich duszach, że kiedyś tam było też lepiej, drzewiej to bywało, tak? Ale no <laughs> mamy tu i teraz, nie możemy żyć tym, co było. W jakiś sposób może to być dla nas inspiracją, ale nie możemy żyć przeszłością. A tu jest tak, jakby ktoś nie chciał odpuścić tej przeszłości, jakby trzymał się tego, jeszcze wytrwam, jeszcze wytrzymam, jeszcze to pociągnę dalej, czy wytrzymam właśnie te naciski ze strony tam kogoś, tak, czy te manipulacje. Ja wiem, że to jest manipulacja, ale ja to wytrzymam. Świat mówi o zmianie cyklu, o wejściu czegoś nowego, o otwarciu się na coś nowe, o dojrzałości też. I czwórka buław o czym mówi? Ta dojrzałość mówi o Was. Wy już do czegoś dojrzeliście, już z czegoś wyrośliście. Czwórka buław. Czwórka denarów. Szczęście, spełnienie. Jest tu bezpieczeństwo, bo Wy macie trochę tak, czy tu będzie bezpiecznie w tej nowej przestrzeni, czy w tym nowym interesie, czy czegokolwiek nowego doświadczacie. Jakby nie, tu nie tracicie. Jeżeli tu jest czas spędzany z grupą zaufanych przyjaciół, rodziny, mamy cesarza, dom, rodzina, mąż, rodzic, ojciec. Wszystko jest jakby pod kontrolą. Tu jest cesarstwo, które jest pod kontrolą. Tu jest, nic nie tracicie, wręcz zyskujecie. Tu jest dojrzałość. Tylko trzeba się na to otworzyć, na spojrzenie też z innej perspektywy, już z takiej dojrzałej osoby, która wie, czego chce, która ma swoje cesarstwo i zarządza swoim cesarstwem po swojemu. W tle mamy asa mieczy, prawda, jasność, wyjście z jakiejś skomplikowanej sytuacji, znalezienie rozwiązania. Koniec końców znalezienie rozwiązania w tej sytuacji. I to się tutaj pokazywało. Zamknięcie jakiejś rany, bólu, lęku, straty. No dobrze. Co tu dalej?
Nowe życie, no proszę, pojawia się. Nowe życie, nowa droga, uwolnienie. Żyję po swojemu. Ciągle i ciągle w kółko do czegoś wracacie, a tu jest uwolnij się, nowe życie. Nowe życie, nie powtarzaj tego samego cyklu. Uwolnij się z tego cyklu. Być może dostajecie znaki, macie nowy kierunek, jesteście w trakcie procesu i współpracujcie tylko z Wszechświatem. Wam wszystko podpowie, drogę zobaczycie, w którą stronę macie iść. Tylko słuchajcie tego, współpracujcie. A nagroda będzie słodka. Priorytety to jest istotne, żeby ustalić sobie, co jest dla Was najważniejsze. Strumień powodzenia, no proszę, no bo są te słodkie rezultaty, nie odwracajcie się od tego, jakby być może to jest tak, że to jest jeszcze nie ten moment, tak, że jeszcze coś. I prawo duchowego przyciągania i poprzedni znak miał to samo, to czym jestem, to przyciągam i ruszaj do przodu, więc z pozytywnym nastawieniem ruszajcie do przodu. Naprawianie i kreatywność, mieliśmy to transformacja, nowe, ciekawe pomysły. Już Wam czytam i to jest 34. To czas łączenia, naprawy więcej niż jednego elementu w celu poszukiwania ulepszeń. Możesz nie mieć wszystkich elementów, zasobów lub informacji, których potrzebujesz w tej chwili, więc szukaj, odkrywaj i zbieraj. Jeśli zwrócisz większą uwagę na przeszłość i wyciągniesz z niej wnioski, sukces i przełom mogą nadejść nieco szybciej. Teraz nadejdzie zakończenie projektu lub sytuacji i koniec cyklu. I to nam się pokazało, dokładnie to. Jeśli chcesz rozpocząć coś nowego lub dokonać jakiejkolwiek zmiany, wkrótce pojawią się ku temu możliwości. Możesz podążać w dowolnym kierunku. Dobrobyt, pieniądze, leczenie, ochrona, podróż. Koziorożec, wodnik i woda. I wzrost może być jak najbardziej w interesach. To wszystko co mam dla Was. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami. Widzimy się i słyszymy w następnych czytaniach. Buziaki, pa pa!